No cześć, ja jestem spikain, a to jest... A ten krzyczący pan, który podkłada głos pod Mario, jest na szczęście najgorszą częścią tej produkcji. Powiem wam, dlaczego warto zainteresować się tą grą. Zobaczycie trochę przedpremierowego gameplayu, bo Mario Kart 8 ukazuje się dopiero 30 maja i ma w sumie już jako ostatnia gra okazję odwrócić los Wii U, czyli konsoli, która sprzedaje się, co tu dużo mówić, tragicznie. No i przechodzimy do konkretów, czyli do personalizacji swojego wozu. Do wyboru mamy karty, motory i kłady. Obok, jak widać, są różne koła i lotnie. I każdy z tych elementów oczywiście ma jakieś tam swoje parametry, czyli przyczepność, prędkość, przyspieszenie, sterowność, tego typu rzeczy. W serii Mario Kart bywało już tak, że to, jaki samochód wybieramy, zależało od tego, jaką wybraliśmy wcześniej postać. Tym razem tak nie jest. Każdą postacią możemy jeździć, każdym samochodem. Mi wiara nakazuje jeździć Luigim i szybkimi samochodami, które co prawda pozwalają mi rozwinąć dużą prędkość, ale jednocześnie czasami zdarza mi się wypaść z trasy, co na szczęście dzięki prędkości szybko nadrabiam. Wybraliśmy 150 o największej prędkości i wybierzemy moją ulubioną trasę, czyli Electrodrome, od której zaczniemy. Niestety nie jest tak, że nie ma w grze loadingów. Są, nie trwają co prawda pół minuty, ale wyciąłem je, żebyście nie musieli się z nimi męczyć. I zaczynamy od Electrodrome, czyli mojej ulubionej trasy, która też świetnie wygląda, więc doskonale nadaje się do tego typu filmików. Nie przejedziemy całej trasy, dlatego że zamierzam wam pokazać więcej niż jedną. Co o Mario Kart 8 muszą wiedzieć ludzie, którzy grają już w poprzedniej części? Przede wszystkim antygrawitacja, to jest w sumie taka największa nowość w tej grze. Antygrawitacja oprócz tego, że, co zaraz zobaczycie, pozwala jeździć po ścianach, zmienia też reakcję kartów, które się zderzają. To znaczy, jeśli jeździmy na normalnych kółkach, zderzające się karty po prostu spowolnią. Jeśli zderzymy się kartami, które mają włączony tryb antygrawitacji, która tak na marginesie włącza się sama po przejechaniu przez odpowiednie pole, no to karty przyspieszają. Znajdujemy czasami na trasie takie kręcące się kółka, które wyglądają trochę jak nasze opony i działają dokładnie w ten sam sposób, czyli po zderzeniu się z nimi przyspieszamy. Musicie też wiedzieć, i to dotyczy w zasadzie wszystkich, nawet tych, którzy mieli już wcześniej styczność z Mario Kart 8, na przykład na standzie, że ta gra wygląda fenomenalnie. Ona wygląda o wiele lepiej niż to, co w tej chwili widzicie na filmiku. Przede wszystkim YouTube nie pozwala wrzucać filmików z 60 klatkami na sekundę. Wszystko jest konwertowane do 25 albo 30.
No i oczywiście też troszeczkę jakości straciło nagrywanie przez urządzenie do zgrywania obrazu. Na telewizorze, w moim przypadku 32-calowym, ale podejrzewam, że na 46-calowym wygląda jeszcze lepiej. W każdym razie gra jest prześliczna, jest na pewno jedną z ładniejszych gier na Wii U. No i brzmi też świetnie, ma rewelacyjną muzykę, która była tym razem nagrywana przez prawdziwą orkiestrę. No i tutaj mamy kolejną bardzo fajną trasę. Łącznie tras w ogóle w grze jest 32, z czego 16 to są odświeżone wersje, czasami bardzo odświeżone wersje tras z poprzednich części. Jeśli spojrzymy na przykład na trasy ze SNES-a, no to to praktycznie nawiązuje już tylko klimatem, a cała trasa została przedesignowana, zbudowana od podstaw. No ale ten track, po którym w tej chwili jedziemy, jest nowy. Paradoksalnie obrywając mieliśmy bardzo dużo szczęścia, bo gdybyśmy się nie zatrzymali, to mogłoby się z nami stać to. W grze zawarto kilka nowych itemków, niektóre zostały też trochę zmienione, na przykład Blue Shell. Jeśli ktoś nie jest zaznajomiony z serią, to musi wiedzieć, że Blue Shell to jest po prostu największa zmora i największa niesprawiedliwość Mario Karta. Mniej więcej polega to na tym, że jeśli jesteście na pierwszym miejscu, a ktoś, kto jest za wami, wypuści Blue Shell, to was dopadnie i wybuchnie. Tym razem jest jeszcze gorzej, bo Blue Shell nie leci górą, tylko po ziemi, więc jeśli nawet znajdujecie się na drugim lub trzecim miejscu, ale po prostu znajdziecie się na linii ognia, to i tak oberwiecie. Ciekawą rzeczą, która pojawiła się pierwszy raz w serii, jest Mario Kart TV, czyli możliwość nagrywania swoich przejazdów i uploadowania ich na Miiverse, czyli społecznościówkę Nintendo, no i na przykład na YouTube. Problem z Mario Kart TV polega na tym, że jeśli nawet chcemy wrzucić coś na YouTube, no to nie będą takie przejazdy, jak widzicie teraz. To musiałem zgrywać własnoręcznie, bo filmiki, które wrzucamy do internetu, mogą mieć maksymalnie 60 sekund. Teoretycznie możemy sobie zapisać taki zapis trasy, jak to, co w tej chwili widzicie, tylko że nie wrzucimy go do internetu. Pozostaje więc swoją drogą bardzo fajna opcja takiego edytowalnego podsumowania najlepszych momentów z wyścigu. Można wybrać, na kim ma się skupiać kamera, na jakich wydarzeniach i tak dalej. I byłoby to bardzo fajne, gdyby nie to, że po zobaczeniu dwóch takich filmików ma się już dosyć. I mam wrażenie, że nie jest to do końca trafiony pomysł, bo gdyby ograniczenie minutowe zdjęli, to ludzie chętnie by to oglądali. A w tym momencie po prostu YouTube zostanie usłany filmikami, których nikt nie będzie oglądać, bo zawsze lepiej jest obejrzeć prawdziwy gameplay, a nie tylko najlepsze momenty z różnych ujęć kamery, zazwyczaj gdzieś z boku kierowców albo od przodu, więc nie widać trasy i tak dalej. Natomiast za całą resztę funkcji online, czyli turnieje, zwykłe wyścigi, wyścigi z ludźmi z listy znajomych czy losowymi ludźmi, No za to trzeba pochwalić Nintendo, tym razem mi się to udało. Jest lepiej niż na Wii, więc ludzie nie będą mieli na co narzekać. No i wypadałoby to jakoś podsumować. No, na początku filmiku obiecałem, że powiem, dlaczego warto. Tak naprawdę nie ma tu wielkiej filozofii, no jest to Mario Kart, to jest jedna z najlepszych serii na konsolę Nintendo. Nie wiem, czy najlepsza odsłona tej serii, to pokaże czas, na razie jeszcze za mało czasu minęło. Ale jeśli szukacie czegoś do zwłaszcza lokalnego multiplayera, no to naprawdę mało lepszych rzeczy znam niż Mario Kart. Ja się będę z wami żegnał. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy brzmię jak zblazowany koleś, który nie zjadł śniadania, co by się w sumie zgadzało. No i czy chcecie więcej takich filmików, czy mam poprzestać na uploadowaniu gameplayów bez komentarza, takich jak ja wolę oglądać. Jeśli wytrzymaliście te kilka minut, to gratuluję i dziękuję. No i do, mam nadzieję, następnego razu. Cześć.
Oh yeah, can't stop Luigi.